Dzień dobry, Tomasz Chojnowski, Gazeta Wyborcza. Dziś gościem Dnia Telewizji Wałbrzych jest Jakub Madej, prezes Kopalń Surowców Skalnych w Bartnicy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A tych kopalń surowców skalnych w Bartnicy, które zagrażają środowisku, które rozjeżdżają e, drogi Wałbrzycha i której nie chcą mieszkańcy gminy Mieroszów, tak?
No, pan to, pan to powiedział.
To teraz gorący temat, tak? Kopalnia stara się o koncesję i na, na wydobycie melafiru w gminie, gminie Mieroszów. Czeka na, na ostatnie dokumenty i na decyzję władz, władz Mieroszowa. Nie ma pan tak po ludzku dość już tego wszystkiego, tych konfliktów z mieszkańcami, z ekologami, no może trochę z władzą, która no, dość długo wydaje wszelkie decyzje związane z, z wydaniem koncesji.
No to y, kilka wątków jakby pojawiło się teraz do, w tym, w tym, w tym pytaniu. Jeden to oczywiście ten formalny, ile to trwa, dlaczego to tyle trwa i, i, i władze. Faktycznie ten proces to jest, to jest kilka decyzji. Tak? Żeby dostać koncesję, trzeba uzyskać decyzję środowiskową. Koncesję wydaje marszałek, decyzję tak zwaną środowiskową burmistrz Mieroszowa. No a wcześniej on też musi mieć odpowiednie uzgodnienie z Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska, więc, więc to jest taki no, prze, przekładaniec różnych, różnych, różnych ośrodków, które, które muszą się w tej sprawie wypowiedzieć. No, czy, czy po ludzku, po ludzku to jest mi przede wszystkim żal pracowników, którzy są, są zatrudnieni w kopalni i, i, i ich rodzin i tutaj no, to jest to, co mnie w tej chwili najbardziej uwiera.
Przypomnijmy, chodzi o niepewność, tak? Czy kopalnia dostanie koncesję na dalsze wydobycie i czy w związku z tym będą ludzie pracować w kopalni, tak?
Dokładnie tak.
Bo przypomnijmy też, koncesja na wydobycie wygasła w czerwcu ubiegłego roku.
Zgadza się. Koncesja na wydobycie wygasła w czerwcu ubiegłego roku. Od tego czasu pracujemy na dobrą sprawę jako zakład przeróbczy, a nie, a nie, a nie kopalnia, ponieważ no nie, nie wydobywamy, nie, nie odspajamy tego, tego surowca.
Kamienia od podłoża.
Dokładnie. I, no i jakby staramy się obsłużyć naszych, naszych klientów produktami, produktami gotowymi.
To może już czas zamknąć kopalnię.
Nie wiem, na jakiej podstawie pan tak twierdzi.
To koncesja wygasła.
Władzy może ta kopalnia nie za bardzo się podoba, bo skoro nie wydaje szybko, szybko decyzji, to może jej po prostu nie chce. Może mieszkańcy też nie chcą, a na pewno ekolodzy mówią, że mm-mm, stop, koniec. Koniec wydobycia.
No. <clears throat> Przepraszam, wiele narosło, wiele narosło faktycznie historii przez, przez te lata. Czasem się mówi o dwudziestu, natomiast kopalnia ma, kopalnia ma lat sto. dwadzieścia lat temu została, została uratowana od upadłości. Natomiast faktycznie funkcjonuje około, około stu lat jako kamieniołom. I na tym etapie teraz przedłużania tej koncesji, no koncesję, koncesję wydaje się na okres, bez względu na to, jakiej wielkości jest złoże, wydaje się ją na okres. Więc, więc jest, koncesja jest po to, żeby ją przedłużyć lub dostać, dostać nową, jeżeli złoże jeszcze może być dalej eksploatowane. No, tak mówi racjonalna gospodarka surowcami.
A to ile może być eksploatowane? Ile jest jeszcze do wydobycia melafiru?
Samy, samo złoże jest, jest, jest bardzo duże. Tam, jest, tam są, tam są dziesiątki, sto milionów ton. Natomiast my w tej chwili o czym, o czym, o czym możemy mówić? Możemy mówić o tym, co jest do, do eksploatacji w, w granicach przeznaczonych do eksploatacji i z poszanowaniem oczywiście środowiska, społeczności lokalnych, otoczenia i tak dalej. I w, całe złoże, które się rozpościera na, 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 dziesiątkach, na dziesiątkach hektarów, na dobrą sprawę jest praktycznie w chwili obecnej nie do wyeksploatowania ze względu na ograniczenia choćby w zapisach studium i planu zagospodarowania przestrzennego. Natomiast my rozmawiamy o obszarze, na którym mamy zamiar kontynuować działalność, trzydziestu, niemal trzydziestu trzech hektarów, obszarze, który na dobrą sprawę już dziś jest zajęty pod, pod eksploatację. Czyli dalsza eksploatacja byłaby na dobrą sprawę bez, bez uszczerbku dla krajobrazu.
Czyli rozumiem, że kopalnia chce eksploatować to wyrobisko, które jest już w tej chwili czynne, tak? Tylko chce głębiej,
Tak. I chcemy wejść, chcemy, chcemy jakby prowadzić eksploatację.
głębiej w ziemię, głębiej w zbocze.
Tak, chcemy wyeksploatować obszar, który mamy już zajęty, jakby przygotowany do eksploatacji, czyli ten, który, w którym obecnie działamy, ten, gdzie widać, widać te, te półki skalne, jak również obszar, który jest, który jest zajęty, zajęty, jakby przygotowany, wylesiony. W wyniku tej działalności tak naprawdę no, nie ma, nie ma już dalszego, dalszej wycinki wyrębów, wyrębów lasów przewidywanych.
No ale jest rozbieranie góry, tak? Bo ten wyciąganie wyrobku, wyrobku cały czas z góry powoduje, że się je umniejsza, tak?
Mhm. No, no, no jest, no, no tak, no to, to złoże akurat ma kształt, ma kształt wzniesienia, tak?
Częściowo można schodzić w głąb, częściowo, częściowo są to, są to, są to ściany, ściany, które, no, które widać. No, pan nazwał to rozbieraniem, rozbieraniem góry. My twierdzimy, że jest po prostu, tam jest po prostu złoże.
No, pan do tego podchodzi technicznie, natomiast mieszkańcy podchodzą do tego e, krajobrazowo, klimatycznie, e, myślą o tym, e, jak będą żyli, czym będą żyli, czym będą oddychali.
I te wszystkie aspekty też musimy wziąć pod uwagę przy przygotowywaniu dokumentacji i w całym, i w całym postępowaniu. Także <clears throat> to nie jest tak, że my, my widzimy tylko stronę techniczną. My widzimy też stronę techniczną, może przede wszystkim stronę techniczną, ale musimy uwzględnić też te pozostałe elementy. Wspomniałem o, wspomniałem o krajobrazie, o tym, że w ramach tego wariantu, o którym teraz rozmawiamy, kopalnia nie przekracza żadnych, żadnych grani, nie zbliża się do, nie zbliża się do, do, do schroniska. Nie, tak, tak.
Do schroniska Andrzejówka, tak.
Jak również, jak również sama, sam proces rekultywacji, który na, na powierzchni pięciu hektarów został, został zakończony w tym roku, no, również jakby miał na celu stworzenie pewnego, pewnego ekranu osłaniającego, osłaniającego kopalnię, również w kierunku jakby ochrony, ochrony krajobrazu.
Jak dostanie pan koncesję na wydobycie, to zostanie pan w, w Rybnicy, w Bartnicy kolejnych dwadzieścia pięć lat? I tam cały czas będzie trwała eksploatacja?
Nie wiem, na jaki okres zostanie nam, nam udzielona, udzielona koncesja. No, będzie trwała oczywiście tak długo, jak długo to będzie możliwe, choćby technicznie, tak? Jest pewna, w pewnych granicach jest pewna pojemność, pojemność, pojemność złoża. No i, no, no, no i tyle.
No a kiedy kopalnia się zatrzyma? Wydobędzie pan teraz to, co jest do wydobycia i powie, dobrze, ale tam yy, za lasem jest świetne złoże, to teraz się dobieramy do góry z drugiej strony.
To są, to są trudne, to jest, to jest temat praktycznie dzisiaj nie do, nie do, nie do poruszenia, tak? Nie do, nie do omówienia w krótkim czasie, bo wymaga naprawdę wszechstronnych, wymagałby bardzo wszechstronnych konsultacji i, i, no i wszystko by było też, powiedzmy, w rękach, nawet nie wszystko, w samorządu, samorządu Mieroszowa. A, że tu
A te aspekty, o których mówią teraz ekolodzy, czyli e, rzadkie gatunki e, roślin, zwierząt, które zna- znajdują się w, na tym terenie, na którym będzie działa kopalnia.
No, na terenie, na którym działa kopalnia, no to jest, jest de facto wyrobisko. I w wyrobisku nie występują żadne, rzadkie gatunki roślin, roślin i zwierząt. Mówimy, mówimy oczywiście o, o szerokim, szerokim oddziaływaniu te, o całym terenie, terenie górniczym.
O szerokim okręgu, tak jest. Bo kopalnia oddziałuje jednak na środowisko, tak?
Każdy, każdy z nas oddziałuje, kopalnia oczywiście bardziej niż każdy z nas. Natomiast tutaj jest, tutaj trzymając się ściśle, ściśle terminologii, mówimy, czy jest znaczące, znaczące i czy jest negatywne oddziaływanie. Naszym zdaniem nie.
Wszystko w porządku.
No, jest, są podejmowane, podejmowane działania takie, żeby to oddziaływanie ograniczać.
Czyli jakie działania?
No, w, z takiej ściśle, ściśle powiedzmy technicznej, twardej strony.
No bo tych roślin nie przenosicie w inne miejsce, prawda? Tych zwierząt też nie przenosicie w inne, w inne miejsce.
No, no, no nie przenosimy nikogo w inne miejsca, natomiast oczywiście w sensie jakby samej pracy, pracy zakładu i jego, jego, jego za, za, zaizolowania, tak jakby ciągów, ciągów produkcyjnych, i izolacji dźwiękochłonnych, żeby nie przekraczać norm hałasu, żeby nie przekraczać norm zapylenia. To wszystko, to wszystko w tej kopalni zostało wykonane naprawdę dużym nakładem środków finansowych, właśnie po to, żeby spełniać wyśrubowane normy.
A kiedy mieszkańcy Podgórza odetchną od ciężarówek wożących urobek na stację P K P?
To jest, to jest pytanie, pytanie, które ma pewną tezę, tezę, tezę w sobie. Proszę zwrócić uwagę na to, że to jest droga, droga krajowa. Droga numer trzydzieści pięć jest drogą krajową. Jest to y, może niefortunne, że biegnie w granicach miasta, no ale takie mamy w Polsce niestety uwarunkowania. Tak te drogi, tak te drogi wyglądają i funkcjonują. Natomiast to, co my mogliśmy robić i co robimy i co staramy się robić dalej, no to y, przede wszystkim już na samej kopalni wszystkie pojazdy są ważone, żeby nie przekraczać dopuszczalnej masy całkowitej, są plandekowane. Kopalnia jest wyposażona w myjkę opon, więc pojazdy wyjeżdżają, wyjeżdżają czyste, tak żeby no, nie...
No nie przesadzajmy z tą czystością, panie prezesie. No jakie drogi są, takie widzimy.
No ale no nie rozumiem, z naszej, z naszej strony utrzymujemy drogę, drogę powiatową, jeździ, jeździ, jeździ zmywarko, zamiatarka, która, która, która czyści tę drogę regularnie. Staramy się minimalizować jak możemy ten, ten, ten wpływ. Faktycznie, faktycznie droga, droga krajowa jest, jest, jest w złym stanie. Droga krajowa trzydzieści pięć jest w złym stanie.
No, głównie przez te ciężarówki jeżdżące z urobkiem na stację, zgadza się?
Trudno wskazać, czy to są, czy to są głównie, głównie ciężarówki. Każda droga wymaga remontu. Ta droga nie była remontowana od niepamiętnych czasów.
To nie my, to oni.
Nie, my nie odżegnujemy się od, od współpracy nad, nad, nad tą drogą. My wyremontowaliśmy, wyremontowaliśmy na własny, własny koszt drogę powiatową z Rybnicy Leśnej do właśnie drogi krajowej trzydzieści pięć. W ubiegłym roku, to już właściwie, właściwie, właściwie dwa lata temu i w ubiegłym roku, bo już jest, już jest dwa tysiące szesnasty, wykonaliśmy remont, remont ulicy Gdyńskiej, skrzyżowanie z Niepodległości. W ubiegłym roku kolejny odcinek Niepodległości we współpracy z Zarządem Dróg w Wałbrzychu. Także staramy się w jakiś sposób też ten problem dostrzec i go pomóc w jego rozwiązaniu.
No, czy kopalnia rozważała inne e, sposoby przewozu kamienia, czy transportu kamienia? A taśmociągiem na przykład, może nie do Wałbrzycha, a w drugą stronę do Unisławia.
No były takie, były owszem takie próby już jakiś, jakiś czas temu, natomiast zostały, zostały też zostały zablokowane, też z przyczyn, ze względów, o ile dobrze pamiętam, przyrodniczych. Także, także trochę zostaliśmy jakby też bez, bez, bez alternatywy.
Czyli co, tylko nie pozostawia pan złudzeń, że jak będzie transport urobku z kopalni, to tylko samochodami na, na stację P K P Wałbrzych Główny?
No dzisiaj to jest jedyna, jedyna droga, droga wywozu, wywozu, wywozu yy, yy, może, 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 może nie jedyna, no praktykowana, tak, no bo można, można oczywiście, włączamy się w pewnej chwili do sieci dróg publicznych, tak, i no nie wiadomo, a jak będzie budowana obwodnica Wałbrzycha, no to przecież gro materiału będzie jeździło na budowę obwodnicy Wałbrzycha, a nie na stację P K P, więc
Najkrótsza. Jasne. A jakaś bocznica kolejowa w Unisławiu albo, nie wiem, nawet linia kolejowa, która by bezpośrednio wy, wy, transportowała ten urobek z kopalni do, do stojącego, nie wiem, pociągu.
no, to, to już właśnie mówiłem wcześniej, że były takie, były takie próby, ale no zostały, zostały, zostały zablokowane.
Będziecie je rozważać, czy, czy to już jest kwestia absolutnie zamknięta?
Nie, no wolałbym się, wydaje mi się, że, że rozsądnym jest to rozwiązanie, które, które jest naprawdę jakimś kompromisem, czyli współpraca, współpraca z zarządcą drogi i no, poprawa, poprawa jej, jej jakości. Bo myślę, że, myślę, że no, ruch sam ciężarówek, jakby wyeliminowanie ruchu nie spowoduje, że ta droga będzie w lepszym stanie. A Co w sytuacji, kiedy, nie wiem, w Mieroszowie, na terenie gminy, powstanie jakakolwiek inna inwestycja, która będzie również generowała ruch, ruch, ruch samochodów ciężarowych?
No to gdybamy.
No nie, no gdybamy, no ale to jest, to jest właśnie sieć dróg, po to jest sieć dróg krajowych, żeby, żeby jakby każdy miał do nich, do nich dostęp.
Co jak gmina Mieroszów wyda negatywną decyzję środowiskową? Koniec kopalni? Zamknięcie?
Ach, yy, dlaczego mamy zakładać taki, taki, taki negatywny rozwój, rozwój wydarzeń? Jest, są oczywiście jeszcze też środki, środki odwoławcze po, po, po naszej stronie, ale ja jestem, ja jestem nie wiem, zdania i, i wiary, że, że, że decyzja zostanie wydana pozytywna.
Dziękuję bardzo. Jakub Madej, prezes Kopalń Surowców Skalnych w Bartnicy, był dziś gościem dnia Telewizji Wałbrzych.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Nasze serwisy informacyjne i program Gość Dnia również w internecie w w w kropka t v wałbrzych kropka p l. Więcej informacji znajdziesz też na portalu wałbrzych dwadzieścia cztery kropka com.